Szanowni Państwo, proszę o powstanie. Za chwilę zostanie odczytany apel poległych, a po nim oddana salwa honorowa. Proszę o odczytanie apelu pana porucznika Pawła Rzeźnika.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi mazowieckiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. osiemdziesiątą pierwszą rocznicę walk Grupy Kampinos stajemy do uroczystego apelu poległych w Wierszach, w miejscu rozlokowania w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku głównych sił Grupy Kampinos Armii Krajowej, aby złożyć hołd wszystkim żołnierzom polskim oraz mieszkańcom tej ziemi, którzy oddali życie za wolną i niepodległą ojczyznę. Wzywam żołnierzy ósmego rejonu, siódmego obwodu Obroża Armii Krajowej, późniejszego pułku A Palmiry Młociny, a następnie Grupy Kampinos, partyzanckiego zgrupowania Armii Krajowej, którzy podczas Powstania Warszawskiego skutecznie osłaniali od północy stolicę i wspierali zbrojnie walczących powstańców. Wołam wyzwolicieli terenów Puszczy Kampinoskiej, która w okupowanym kraju stała się wyspą wolności nazwaną Niepodległą Rzeczpospolitą Kampinowską. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do was wołam, żołnierze batalionu porucznika Janusza Langnera, pseudonim Janusz, pierwszej kompanii porucznika Zygmunta Sokołowskiego, pseudonim Zetes, trzeciej kompanii kapitana Ignacego Jezierskiego, pseudonim Karaś, kompanii młodzieżowej podporucznika Henryka Dobaka, pseudonim Olsza, kompanii szturmowej porucznika Józefa Snarskiego, pseudonim Czarny, batalionu kapitana Stanisława Nawrota, pseudonim Dulka, drugiej kompanii porucznika Zbigniewa Luśniaka, pseudonim Gniew i czwartej kompanii porucznika Bolesława Kiełbasy, pseudonim Gniewosz, którzy w okresie okupacji i walk powstańczych oddaliście życie za wolność ojczyzny. Stańcie do apelu! Polegli na polu chwały! Wołam poległych partyzantów z pułku Palmiry Młociny ze zgrupowania Stołpecko-Nalibockiego Armii Krajowej oraz powstańców wywodzących się z ósmego rejonu. Przywołuję żołnierzy batalionu siedemdziesiątego ósmego Pułku Piechoty Armii Krajowej z Baranowicz, dowodzonych przez porucznika Witolda Pełczyńskiego, pseudonim Dźwig, i porucznika Witolda Lęczewskiego, pseudonim Strzała.
Wzywam żołnierzy pierwszej kompanii porucznika Franciszka Jana Krzyżanowskiego, pseudonim Dan, trzeciej kompanii porucznika Jerzego Piestrzyńskiego, pseudonim Helski, kompanii kwatermistrzostwa kapitana Wojciecha Dwornickiego, pseudonim Wojtek i porucznika Aleksandra Wolskiego, pseudonim Jastrząb, kompanii porucznika Henryka Czerwca, pseudonim Jaskulski i kompanii porucznika Waleriana Żuchowicza, pseudonim Opończa oraz plutonów zrzutów porucznika Józefa Karneja, pseudonim Drewno. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Przywołuję partyzantów kawalerzystów, chlubę grupy Kampinos, jedyne walczące w Powstaniu Warszawskim oddziały konne z dwudziestego siódmego Pułku Ułanów imienia Króla Stefana Batorego, dowodzone przez chorążego Zdzisława Nurkiewicza, pseudonim Nieczaj. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wołam żołnierzy powstańców z innych rejonów obwodu Obroża i obwodów Armii Krajowej, którzy walczyli w strukturze grupy Kampinos. Przywołuję poległych żołnierzy z batalionu Sochaczewskiego majora Władysława Starzyka, pseudonim Korwin, oraz batalionu Legionowskiego porucznika Bolesława Szymkiewicza, pseudonim Znicz. Z kompanii powstańczych oddziałów specjalnych Jerzyki porucznika Jerzego Strzałkowskiego, pseudonim Jerzy, i kompanii lotniczej porucznika Tadeusza Gaworskiego, pseudonim Lawa. Z pierwszej kompanii batalionu pięć z Warszawy porucznika Stefana Matuszczyka, pseudonim Porawa, oraz kompanii z Wierszy podporucznika Franciszka Wiśniowskiego, pseudonim Jurek. Z plutonów z Pruszkowa podporucznika Tadeusza Nowickiego, pseudonim Orlik, Ożarowa podporucznika Jerzego Dudzica, pseudonim Puchała i Pragi porucznika Henryka Małowieckiego, pseudonim Ran, oraz oddziałów porucznika Mariana Olszewskiego, pseudonim Maryś i podporucznika Teodora Kufla, pseudonim Teo. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam do nas wszystkich partyzantów poległych w bitwach i potyczkach, w krwawych bojach o lotnisko bielańskie przy dworcu gdańskim, w zwycięskiej bitwie w Truskawiu, w Aleksandrowie, w Piaskach Królewskich, Kiściennem i Marianowie oraz w boju pod Jaktorowem i w drodze do Gór Świętokrzyskich. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wołam poległe i pomordowane kobiety z Wojskowej Służby Kobiet, które bohatersko pełniły służbę łączniczek, sanitariuszek i zwiadowców. Wzywam leśników gajówki patriotyzmu, którzy podczas okupacji byli zaangażowani w działania konspiracyjne, a w czasie Powstania Warszawskiego wspierali grupę Kampinos, płacąc za swą odwagę swoim życiem. Stańcie do apelu!
Przywołuję wszystkich mieszkańców Wierszy i okolicznych miejscowości, którzy nieśli pomoc powstańcom warszawskim. Wołam poległych w walkach i zamordowanych żołnierzy Armii Krajowej oraz członków ich rodzin z terenów Puszczy Kampinoskiej i okolic. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy polskich oraz wszystkich naszych rodaków, ofiary niemieckich i sowieckich zbrodni. Przywołuję więźniów Pawiaka pomordowanych w Puszczy Kampinoskiej, którzy spoczywają na cmentarzu Mauzoleum w Palmirach i na innych okolicznych cmentarzach. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam żołnierzy grupy Kampinos zmarłych po wojnie, którzy przyczynili, przyczynili się do pielęgnowania pamięci o historycznych wydarzeniach. Przywołuję do nas pułkowników Józefa Krzyczkowskiego, pseudonim Szymon, dowódcę ósmego rejonu, siódmego obwodu Obroża i pierwszego dowódcę grupy Kampinos oraz podpułkownika Adolfa Pilcha, pseudonim Góra Dolina, dowódcę zgrupowania Stołpecko-Nalibockiego i pułku Palmiry Młociny. Wołam księży kapelanów grupy Kampinos, Jerzego Baszkiewicza, pseudonim Radwan drugi, Hilarego Pracz-Praczyńskiego, pseudonim Gwardian, Wacława Karłowicza, pseudonim Andrzej Sobota i Stanisława Kołodziejskiego oraz kardynała Stefana Wyszyńskiego, pseudonim Radwan trzeci, którzy przeżyli zmagania wojenne i dalej działali na rzecz niepodległej Polski. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam wszystkich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was wołam, rodacy! Nie zapomnijcie bohaterów, którzy do końca pozostali wierni ojczyźnie. Niech postacie i bohaterskie czyny żołnierzy grupy Kampinos Armii Krajowej oraz mieszkańców niepodległej Rzeczypospolitej Kampinoskiej, utrwalone w historii i naszej świadomości, będą dla nas przykładem miłości do Polski. Ofiara ich krwi i życia nie była daremna. Dziś w pełni możemy realizować ich testament, zawierający się w haśle Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!